Nocując w Poznaniu, zmierzam wczesną porą na dworzec kolejowy.
Planowy odjazd pociągu o godzinie szóstej siedemnaście.
Tym razem jadę pociągiem, a z Poznania do Gniezna to trzydzieści minut drogi. Byłem wcześniej na dworcu i czekam na odjazd pociągu. Od kiedy zacząłem podróżować, dużo częściej zdarza mi się widywać wschody czy zachody słońca, jak ten. Pociąg zbliża się do stacji i jestem na miejscu. Do katedry mam kilometr drogi. Spacerując po mieście gnieźnieńskim traktatem królewskim, możecie pobrać aplikację Królika Goń i odnaleźć wszystkie piętnaście króliczych rzeźb. Idąc w ten mglisty poranek ulicami Gniezna, przybliżę wam historię tego miasta. Pierwszy gród został wzniesiony w latach dziewięćset czterdzieści do dziewięćset czterdzieści jeden, rozbudowany w czasach Mieszka pierwszego, który po dziewięćset sześćdziesiątym szóstym zbudował kościół. W tysięcznym roku w Gnieźnie odbył się zjazd. Uczestniczyli w nim Bolesław Chrobry i Otton trzeci. Utworzono wtedy arcybiskupstwo i metropolię gnieźnieńską. Tak trafiamy przed archikatedrę gnieźnieńską, znajdującą się na wzgórzu Lecha, miejsce pochówku świętego Wojciecha, głównego patrona Polski. Miejsce pięciu koronacji królewskich, między innymi Bolesława Chrobrego, którego pomnik stoi na placu przed katedrą. Koronacji zawsze dokonywał arcybiskup gnieźnieński. A od czternastego wieku koronacje odbywały się na Wawelu. Świątynia ufundowana za życia Mieszka pierwszego, według tradycji przekazanej przez Jana Długosza. Fundatorką miała być Dąbrówka, pochowana tutaj w dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku. Dzwonnica znajdująca się od północnej strony świątyni. Jednak co kryje wnętrze obiektu wpisanego na listę pomników historii?
Widzimy organy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku, poprzednie spłonęły w pożarze dwudziestego trzeciego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku oraz prezbiterium, o którym zaraz. Kaplica Bożego Ciała to najstarsza kaplica kościoła. Znajduje się tu także pomnik prymasa tysiąclecia kardynała Stefana Wyszyńskiego, niekiedy określany jako mąż stanu. Wewnątrz świątyni możemy zobaczyć wieniec czternastu kaplic bocznych z zamkniętymi kratami stanowiącymi najpiękniejszy zestaw monumentalnych pochodzących z piętnastego do osiemnastego wieku krat w Polsce. W podziemiach znajduje się najstarszy w Polsce napis nagrobkowy z około tysiąc szóstego roku. I przechodzimy do centralnej części, czyli prezbiterium. Znajduje się tam złocona konfesja, a pod nią relikwiarz ze szczątkami świętego Wojciecha. Natomiast za nim jest płyta nagrobna świętego Wojciecha z czerwonego marmuru. Nad ołtarzem znajduje się belka tęczowa z gotyckim krucyfiksem z drewna lipowego z tysiąc czterysta trzydziestego roku. Stary kapitularz usytuowany jest na osi katedry. Do jego wnętrza prowadzi portal z tysiąc siedemset dwudziestego szóstego roku. Przechodzę przed budynek bazyliki, dokładnie na plac Świętego Wojciecha. Pomnik upamiętniający pielgrzymki Jana Pawła drugiego stoi u stóp ołtarza, na którym odprawił mszę w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Kieruję się na koniec placu, skąd cała katedra jest doskonale widoczna. Z bazyliki warto skręcić w prawo, aby zobaczyć pewien napis. Gniezno, pierwsza stolica Polski.
Na tle jeziora tworzy doskonały krajobraz. Nad jeziorem puste uliczki, cisza. Można obejść je wokół. Jeśli się dobrze ustawicie, to zobaczycie, że wskazuje na wzgórze Lecha, na którym znajduje się archikatedra. Wizualizację pierwszego etapu zabudowy grodowej wzgórza Lecha. Postać Lecha, legendarnego założyciela Gniezna. Symetryczne ławki, z których można podziwiać bazylikę. Po drugiej stronie jeziora jest Muzeum Początków Państwa Polskiego. Otwarcie muzeum związane jest z prowadzącymi tu od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku badaniami. Celem ich było poznanie historii i pozyskania zabytków dokumentujących początki państwa polskiego. Po wystawie idziemy chronologicznie, od początków dziesiątego wieku do wieku trzynastego. Przedstawione są w niej zabytki i repliki pochodzące z całej Polski. Pierścień biskupi, grzechotki, od drobnych ozdób po na przykład relikwiarz skrzyniowy świętego Korduli z dziesiątego jedenastego wieku. Całość muzeum przeprowadza nas po kilku pomieszczeniach, pokazując nam krok po kroku dzieje państwa polskiego. I tak trafiamy do wystawy Piastów Malowane dzieje. Przedstawia dziewiętnastowieczne wyobrażenia malarzy o początkach państwa polskiego. Oryginalne obrazy przedstawiające ważne wydarzenia tej epoki. Kawałki spalonego pieca z góry Lecha, czy zbiór różnorodnych kafli piecowych. Drzwi na ścianie to tak zwane drzwi płockie, pierwotnie z romańskiej katedry w Płocku ze scenami biblijnymi. Przykłady sztuki romańskiej, wystawa o sztuce stosowanej we wczesnośredniowiecznej Polsce. Ostatnie pomieszczenie opowiada o historii miasta. I w tym momencie, będąc na szczęście na ostatniej wystawie, padła bateria. Standardowo zdjęcia z wyjazdu i widzimy się na kolejnym odcinku.